Witam Państwa serdecznie, Monika Chrzanowska, program Pierwszy Telewizji Polskiej, Zagadkowa Jedynka. Moi drodzy, mamy dzisiaj wyjątkowy dzień. Jeżeli ktoś zapomniał, to jestem tutaj po to, żeby właśnie przypomnieć. Mamy taki czas, że jeszcze zdążycie coś z tym zrobić. Oczywiście, kochani, mamy dzisiaj święto, mianowicie Dzień Matki. Wszystkim matkom życzę oczywiście wszystkiego najlepszego, pociechy z dzieci i spełnienia wszelkich marzeń. A jeżeli ktoś zapomniał właśnie o tym święcie, to nasz program dzisiaj po pierwsze przypomni ci, bo mamy taką porę, że jeszcze zdążysz coś z tym zrobić, a na dodatek zdążysz nawet uzyskać środki na to, żeby coś jeszcze tutaj swojej mamie sprezentować. Także zachęcam szybciutko do udziału w naszym programie, właśnie takich zapominalskich. Oczywiście wszystkim matkom jeszcze raz wszystkiego najlepszego, także mojej mamusi. I kochani, co trzeba zrobić właśnie po to, żeby zdobyć jakieś pieniążki na ten szczególny dzień? Ano, rozwiązać zagadki. Mamy pierwszą zagadkę już na tablicy, na naszych ekranach. Kochani, szukamy przysłowia, jednego przysłowia. Mamy uzupełnić literki tak, żeby właśnie jedno tutaj przysłowie nam się utworzyło. Oczywiście ono jest na tyle długie, że tutaj każdy może stwierdzić sobie, że to chyba nie jest jedno, ale nie. Niestety tak długie przysłowie nam zaserwował tutaj reżyser już na sam początek programu, ale mam nadzieję, że ktoś sobie poradzi. 50 zł na start właśnie dla kogoś, kto się obudził, kto dzisiaj szuka jakichś pomysłów na to, żeby zdobyć fajne pieniążki, bo 50 zł piechotą nie chodzi. Czekam na pierwszą osobę, która tutaj się u mnie zjawi. W międzyczasie przypomnę zasadę naszego programu. Pamiętajcie, że w naszym programie muszą wziąć udział wyłącznie osoby pełnoletnie. W trakcie trwania programu rozegramy zagadki interaktywne, do których możesz się zgłosić pod wskazany na dole ekranu numer. Za każde zrealizowane połączenie zapłacisz, również za to, które nie połączy cię ze studiem, ale zapłacisz za połączenie, a nie za czas jego trwania. Nagrody zdobywasz, udzielając poprawnej odpowiedzi na antenie, a wszelkie szczegóły na www.sms.tvp.pl. No dobrze, kochani, zasady za nami, życzenia za nami. I teraz czekam już na pierwszą osobę, która się tutaj do mnie zgłosi, która szybciutko zabierze te 50 zł ode mnie za to przysłowie. Pierwsza zagadka taka rozgrzewkowa, ale mam nadzieję dla kogoś, kto już się obudził, kto już szybciutko wie i kto nie będzie zwlekał z tym, żeby zadzwonić tutaj do mnie. 704 300 4000 to jest numer, pod który należy się zgłosić, żeby trafić tutaj do studia, żeby odpowiedzieć na to pytanie. Jakie to przysłowie i kto pierwszy, ten lepszy. Kto się tutaj zjawi? Kto szybciutko się obudzi, pomyśli chwilkę i będzie wiedział. Kochani, no tych literek troszeczkę nam tutaj brakuje. Tak jak wspomniałam, jedno przysłowie, ale długie przysłowie. No ale może właśnie ktoś lubi tę dziedzinę. Może ktoś lubi tego typu zagadki.
A może po prostu ktoś potrzebuje właśnie pieniążków na to, żeby tutaj jakoś na Dzień Matki się wspomóc. Albo sama matka <laughs> jakaś chce sobie samemu zrobić prezent. Jeżeli tak, to oczywiście zapraszam. Ja tutaj cały czas przypominam o tym, że dzisiaj jest takie święto, no bo mamy wczesną porę. Jeszcze możemy coś tutaj z tym zrobić, jeżeli ktoś zapomniał. 100 złotych, kochani. Reżyser tutaj szepnął mi do ucha, skoro Dzień Matki, przypomniałaś mi o tym, to 100 złotych daję od razu na sam start. Super, bardzo dziękujemy. Kochani, mamy 100 złotych za pierwszą zagadkę. To się bardzo rzadko zdarza, żebyśmy od razu zaczynali z takiego pułapu, także tym bardziej zachęcam do tego, żeby wziąć udział w naszym programie, żeby szybciutko wybrać numer, bo tylko decyzja dzieli cię od tego, żeby te 100 złotych zgarnąć. Jeżeli masz odpowiedź, jeżeli znasz już to przysłowie. Bez znajomości przysłowia nie proponuję wybierania numeru, ponieważ tutaj na antenie będzie bardzo, bardzo trudno tak szybko rozwiązać tę zagadkę, tak szybko stwierdzić, jakie to przysłowie. Myślę, że najpierw konieczne jest znalezienie przysłowia, a dopiero później wybranie numeru. To jest taki system działania. 100 złotych, 100 złotych, kochani, 100 złotych dla kogo? Kto tutaj będzie pierwszą osobą, pierwszym zwycięzcą w dzisiejszym programie? A dzisiaj program króciutki. Dzisiaj program króciutki, więc tym bardziej zachęcam. Majowe programy mamy bardzo, bardzo krótkie. Prawie że wszystkie były bardzo króciutkie, także ten, który jest dzisiaj. A program oczywiście na żywo. Więc jeżeli myślisz sobie, że obudzę się za chwilkę, albo pójdę sobie zrobić śniadanie, albo cokolwiek innego, to może się okazać, że za chwileczkę ten program się skończy, że wrócisz już po zakończeniu programu. No szybciutko, kto się pierwszy zgłosi? Kto lubi przysłowia? 704 304 000, jedyny numer, który kieruje tutaj do studia, zarówno dla telefonów stacjonarnych, jak i komórkowych. Tylko kto chwyci za słuchawkę w dniu dzisiejszym? Mamy wczesną porę. Zdaję sobie z tego sprawę, że ta pora nie zachęca. Dzisiaj zaczęliśmy bardzo szybciutko, ale myślę, że już nasi widzowie mogą się obudzić o tej porze. Już może ktoś wie, że już nasz program się pojawił. Zachęcam.
Panie reżyserze, ja cały czas tutaj nie słyszę pierwszej osoby, pierwszego zwycięzcy. Może na sam początek, ale na Dzień Matki daj jakieś pierwsze literki, bo tutaj brakuje nam ewidentnie pierwszych literek w tych wyrazach. Mamy 7, tak? 7 wyrazów? 8. 8 wyrazów, a nie mamy właściwie prawie żadnej pierwszej literki poza jednym wyrazem. Może jakieś pierwsze literki nam się tutaj pojawią. I dla kogoś to będzie ułatwienie. No i mamy, oczywiście, że tak, super, aż 3. Dobrze mówię? Mam nadzieję, że któraś z mam teraz właśnie skorzysta. Znacząca podpowiedź się pojawiła od reżysera. Aż 3 pierwsze literki w trzech słowach. Pojawiły nam się G, K i S w trzech kolejnych wyrazach. Także teraz już nie mamy tylko czterech wyrazów z pierwszymi literkami, ale te najdłuższe mają już te pierwsze literki. To jest znacząca podpowiedź, bo zawsze te pierwsze literki są takie problematyczne. Jeżeli nie ma pierwszych liter, to cała zagadka wydaje się trudniejsza. No mam nadzieję, że teraz już jest to dużo bardziej widoczne, to przysłowie. Jakie to przysłowie? Kto się tutaj pojawi? Może spróbujmy razem wybrać numer, bo cały czas nie słyszę mojego zwycięzcy, a czasem to pomaga. Czasem razem ze mną wybieracie numer i wtedy się mobilizujecie. Kochani, chwytamy za telefon 704 304 000. I? Panie reżyserze, cały czas nie słyszę tego zwycięzcy, cały czas nie słyszę telefonu. Może jakaś większa kasa? Może tutaj w tym leży właśnie sęk. Może to zmobilizuje naszych widzów. No jest, 1000 złotych. 1000 złotych reżyser nam dał, kochani. 100 złotych gwarantowane, 900 złotych w bonusie za odpowiedź na 5 prostych pytań, które zadam po usłyszeniu odpowiedzi na tę zagadkę. Po usłyszeniu odpowiedzi, jakie to przysłowie. Kochani, nawet 1000 złotych do zdobycia w naszym programie za tę zagadkę. Taki prezent na Dzień Matki od reżysera. W sumie na początek programu, więc bardzo, bardzo jesteśmy tutaj miło zaskoczeni, że już na samym początku dostaliśmy takie fajne pieniążki. Zazwyczaj te bonusy gdzieś tam przy kolejnych zagadkach się pojawiają, a tutaj mamy już teraz 1000 złotych, nawet 1000 złotych do zabrania. Kto się tutaj wysili intelektualnie i 1000 złotych zabierze? Pora nie zachęca, zdaję sobie z tego sprawę, ale też 1000 złotych to już jest taka kwota, która chyba mobilizuje do działania. Chociaż troszeczkę. I chociaż w dzisiejszym dniu.
Ja myślę, że warto o te 1000 złotych powalczyć, bo kiedy na przykład jakaś mama się obudzi, a ty przywitasz ją z takim, no, jeżeli nie z prezentem, to chociaż ze stwierdzeniem 1000 złotych dla ciebie, mamuś, z okazji dzisiejszego twojego dnia, no to myślę, że każda mama się tutaj ucieszy. A ja potrzebuję jednej osoby, jednej osoby, która właśnie taki prezent swojej mamie podaruje. Albo też zatrzyma dla siebie. Powód wygranej jest, znaczy powód, dla którego weźmiesz udział w naszym programie, jest dla mnie absolutnie bez różnicy. To ty masz swój powód, dla którego chcesz zabrać 1000 złotych ode mnie ze studia. Tylko kto? Tylko komu te 1000 złotych w czymś pomoże? Jedno przysłowie. Szukamy jednego przysłowia, a właściwie szukamy kilku literek. Kilku brakujących literek, które to pomogą, które utworzą prawidłowe przysłowie. Myślę, że nawet nie kilku, teraz tak spojrzałam. Ilu nam brakuje? 5, 7, 9, 11, 13. Jeżeli dobrze policzyłam, to aż 13 liter, ale przysłowie też nie jest najkrótsze, więc myślę, że tak po połowie mamy i literek uzupełnionych, i tych brakujących. Kto się pojawi? Kto już wie? Jeżeli masz już cel, wydania tego 1000 złotych, jeżeli masz już możliwość wygrania, bo masz zagadkę, za którą możesz te 1000 złotych zabrać, 2000 złotych, kochani, w międzyczasie nawet 2000 złotych mi się pojawiło. Ja tutaj dopiero teraz zobaczyłam. Reżyser nam dodał pieniążków, bardzo się cieszymy, ale na 2 minutki, kochani, 2 minutki, za 2 minutki chcemy kończyć zagadkę i zegar właśnie teraz startuje, a ja dokończę swoją myśl. Jeżeli masz cel, wiesz, na co chcesz wydać te 2000 złotych, masz środek do celu, czyli masz naszą zagadkę, czyli masz możliwość wygrania tych 2000 złotych, to teraz dzieli cię od wygranej rozwiązanie jej i wybór telefonu. A telefon to 704 304 000. Numer. Numer. Także jeżeli ktoś już wie, już zna to przysłowie, to zapraszam. Bo już tylko minuta 30 sekund. W naszym programie zawsze chcemy jak najwięcej zagadek rozwiązywać, dlatego też zachęcam do wzięcia udziału już w tej zagadce, jeżeli wiesz, jeżeli znasz rozwiązanie, po to, żebyś nawet może ty po raz drugi wziął udział w kolejnej. Żebyś rozwiązał kolejną zagadkę, która mam nadzieję za chwilkę, ale wszystko zależy od was, bo to wy troszeczkę reżyserujecie tutaj dzisiejszy program, jak i każdy inny. Bez was ten program nie ma sensu. Mam nadzieję, że za chwilkę kogoś usłyszę, że ktoś się pojawi w moim studiu.
Uwaga, 50 sekund. Dla kogo? Kto dobrze wykorzysta ten czas? Dostaliśmy już tutaj taką podpowiedź. Dostaliśmy trzy literki, trzy pierwsze literki od reżysera. Na samym początku ta zagadka wyglądała na dużo trudniejszą. Teraz już mamy pierwsze literki, więc myślę, że komuś to ułatwiło. 30 sekund. 30 sekund na rozwiązanie. Kochani, 100 zł, gwarantowane 1900 zł w bonusie i nawet 2000 łącznie do wygrania. Uwaga, 10 sekund. I zaczynam odliczać. 5, 4, 3, 2, 1. Kto? No kochani, jedna osoba, poszukuję jednej osoby. Jednej osoby, która tutaj szybciutko wpadnie do studia, która zabierze nawet 2000 zł ode mnie. Kto już zna to przysłowie? Naszą mądrość narodową. Kto? Ja wiem, że przysłowia to nie jest taki rodzaj zagadki, który jest dla każdego. Nie każdy zna przysłowia. Zdaję sobie z tego sprawę. Ale jeżeli ktoś zna, to zapraszam. To na pewno nie jest przysłowie nie wiadomo, nie wiadomo jakie. Nie sądzę, żeby reżyser tutaj wymyślił coś bardzo trudnego. Coś takiego, czego może ktoś nie zna. Myślę, że tutaj są przysłowia, które jednak gdzieś przewijają się nawet w naszym codziennym języku. I nawet 2000 zł za takie przysłowie, ale musimy kończyć zagadkę. Musimy kończyć zagadkę po to, żeby móc pójść dalej, żeby nasz program się rozwijał. Kochani, 4000 zł nam się pojawiło nawet na sam koniec tej zagadki. Brawo dla reżysera, super, bardzo się cieszymy. Kochani, 4000 zł, nawet 4000 zł do zabrania z okazji Dnia Matki. 26 dzisiaj. Dobrze mówię, nie pomyliłam się w dacie, prawda, panie reżyserze? Tak, nie pomyliłam się, bo czasami, kochani, ja poprzez to, że pracuję w nocy, czasami się zastanawiam, który dzisiaj jest dzień, albo który dzień tygodnia, albo który z kalendarza, który dzień, ale dzisiaj jestem bezbłędna. <laughs> 4000 zł, nawet 4000 zł do zabrania. Za jedno przysłowie, jedna osoba, która lubi przysłowia, albo która się właśnie obudziła i coś jej świta. Może jeszcze chwileczkę daj sobie, ale taką malutką chwileczkę i zapraszam do studia, kiedy będziesz znał odpowiedź.
A numer, który kieruje do studia, to 704 304 0001, jedyny numer dla telefonów stacjonarnych i komórkowych. Kto się obudził? Kochani, szybciutko zbieramy pieniążki na dzisiejszy dzień. A może ktoś już zbiera na wakacje? Mamy miesiąc, niecały miesiąc tak naprawdę do rozpoczęcia, do początku lata. Szybko nam zleciał czas. Jak ja tutaj przychodziłam do Was, do Zagadkowej Jedynki, to był początek wiosny tak naprawdę. A teraz już jest za chwileczkę lato. <laughs> Reżyser się ze mnie śmieje, że byłam kilka tygodni młodsza. No pewnie tak, no. <laughs> Niepewnie, na pewno. Ty również. Kochani, 704 304 000. Kończymy zagadkę. Kończymy zagadkę. Pełna mobilizacja i spróbujcie, kochani. Zapraszam. Jedna osoba. Cały czas szukam jednej osoby. Ja mam tutaj przygotowane pieniążki. Mam przygotowane 4000 złotych. Dla kogo? Mamy początek tygodnia. Może właśnie na początek tygodnia ktoś potrzebuje takiego zastrzyku gotówki. Reżyser nam zaserwował nawet 4000 złotych. Jeżeli nikt nie potrzebuje, to oczywiście gratuluję serdecznie. Ja chętnie bym przygarnęła te 4000 złotych. Oczywiście ja nie mogę wziąć udziału w programie, <laughs> ale jeżeli jest osoba, która chce, która ma ochotę na te 4000 złotych, to zapraszam. Powodów, dla których można mieć chrapkę na te 4000 złotych, na pewno jest dużo. Ja tutaj podałam dzisiaj taki konkretny, czyli Dzień Matki. Za 4000 złotych to nawet można mamę wysłać na jakąś bardzo fajną zagraniczną wycieczkę. Ale jeżeli masz inny powód, dla którego chcesz te 4000 złotych, to zapraszam. Jest szansa. Tylko wybierz numer, jeżeli znasz przysłowie oczywiście. Bo jeżeli nie znasz, to to nie jest chyba już czas na to, żeby szukać tego przysłowia gdzieś w głowie. Kochani, 704 304 000, jedyny numer, który tutaj pokierujecie do mnie do studia. Kto go teraz razem ze mną wybrał? On cały czas pokazuje się na waszych ekranach, tak jak i polecenie, tak jak i kwota. Ale ja oczywiście również zachęcam.
Pamiętajcie, kochani, żeby wziąć udział w naszym programie, należy mieć ukończone 18 lat, więc jeżeli macie ochotę na to, żeby te 4000 zabrać właśnie dla swojej mamy być może, to niestety, jeżeli nie macie 18 lat, nie będziecie mogli wziąć udziału w naszym programie. Ale może ktoś obok jest, kto jest pełnoletni i wówczas razem jak najbardziej wybierajcie numer. Cały czas szukamy jednego przysłowia. Coś tutaj widać, że jest z nim problem. Że cały czas nie słyszę swojego pierwszego gracza. Troszeczkę czasu już nam upłynęło. Chcemy kończyć zagadkę, a nie słyszę nikogo, kto by znał odpowiedź na to pytanie, jakie to przysłowie. To nie jest dobry znak. To nie jest dobry znak, a nie chciałabym prosić reżysera o zmienienie tej zagadki, ponieważ wtedy zaczniemy pewnie od mniejszego pułapu pieniężnego. Na pewno 4000 złotych reżyser na sam początek nie zaserwuje. Kochani, szybciutko. O nie. <laughs> Naprawdę? Kochani, teraz to już tak naprawdę nie zmienimy nawet tej zagadki. Tak jak przed chwileczką jeszcze mówiłam, że może byśmy tutaj tą zagadkę zmienili, jeżeli nikogo nie ma, ale już nie zmienimy, ponieważ koniec programu. Mówiłam, że program krótki. Mówiłam. Kochani, jeżeli ktoś chce wygrać pieniążki, to właśnie teraz ma ostatnią szansę na to, żeby to zrobić. To nawet nie pieniążki, to już pieniądze, 4000 złotych. Kochani, kto się pochyli po to? Bo właśnie taką kwotę. Nawet 4000 złotych na sam koniec programu. Teraz to już naprawdę bardzo, bardzo szybciutko potrzebuję jednej osoby, jednej przygotowanej osoby, która tutaj szybko wpadnie do studia i zabierze te pieniążki ode mnie. Pieniądze, bo to już poważna kwota. Kto? Kto się pojawi? Raz jeszcze przypomnę numer, który kieruje do nas do studia. Jest to 704 304 000. To jest jedyny numer, który w tym momencie powinniście wybierać. Jeżeli potrzebujecie teraz gdzieś zadzwonić, właśnie może do mamy, chociaż nie proponuję, żeby o tej godzinie budzić mamy. Proponuję zatrzymać to działanie i wybrać inny numer, nasz numer. Nasz numer, który gwarantuje Wam wygraną, jeżeli znacie prawidłową odpowiedź. A nawet można wygrać 4000 złotych. <laughs> Tylko wtedy trzeba wybrać właśnie numer. Wygrać, wybrać. Kochani, aby wygrać, trzeba wybrać. Kto wybierze ten numer?
Jedno przysłowie, jedna osoba, jeden numer. Jakie to jest przysłowie? Znane polskie przysłowie. Może ja wam powiem dam króciutką podpowiedź. Kochani, coś o jedzeniu. Coś o jedzeniu. Jeżeli nie wiecie, to może to wam właśnie pomoże. Jakieś tutaj przysłowie związane z jedzeniem. A ja czekam. Czekam już na mojego pierwszego i ostatniego w tym przypadku gracza. Ale dźwięki nam się pojawiły, panie reżyserze. Takie na pobudzenie, rozumiem? Żeby było dzisiaj wesoło. Żeby było dzisiaj wesoło z okazji Dnia Matki. Kochani, musimy kończyć program. 704 304 000. Kto? Kto wybrał ten numer? Przysłowie o jedzeniu. Chyba takie przysłowie akurat właśnie na Dzień Matki, prawda, panie reżyserze? <laughs> Mi się kojarzy właśnie z moją mamą. <laughs> Nie powiem tego, panie reżyserze. Może tego to już będzie za dużo. <laughs> Ale ja sobie kojarzę to przysłowie, kochani, z moim pałętaniem się gdzieś tam w okolicach kuchni, kiedy byłam mała, i z moją mamą, która niekoniecznie zawsze była zadowolona z tego, że ja tam się gdzieś tam po tej kuchni pałętam i cały czas coś tam <laughs> zazwyczaj przeskrobywałam. Kochani, 45 sekund nam się pojawiło i będę musiała się z wami żegnać. 45 sekund i czas wystartował, także teraz już zrobiło się bardzo poważnie. Zrobiło się poważnie, ponieważ nie kończymy zagadki, kończymy program, więc albo ktoś się zgłosi, albo będziemy musieli wyświetlić to rozwiązanie. Jeżeli ktoś wie, ktoś się domyśla, może ktoś właśnie też wspomniał sobie przed chwileczką dzieciństwo, zapraszam. To jest tylko moja podpowiedź i moje skojarzenie. Każdy może mieć inne. 15 sekund, szybciutko. Uwaga, 5, 4, 3, 2, 1. Kto?
Szybciutko, kochani, bo ja nie chciałabym oddawać tych 4000 złotych z powrotem do sejfu. No może ta zagadka faktycznie troszeczkę tutaj część osób przerosła, ale ja szukam jednej osoby. Jednej osoby, która zna to przysłowie. Jednej osoby, która się obudziła. I może właśnie 4000 złotych do szczęścia jej brakuje. Kto? Kochani, czas nam się właściwie skończył. Powinnam się żegnać, ale czekam cały czas do ostatniej chwili. Póki tutaj jeszcze jestem, póki mnie widać, masz jeszcze szansę na to, żeby tutaj wpaść do studia, żeby zabrać ode mnie te pieniążki. Te pieniądze. Dzisiaj cały czas mówię pieniążki, a sama łapię się na tym, że pieniążki brzmi tak jakoś mało. <laughs> Pieniądze, potężne pieniądze, bo 4000 złotych nawet do wygrania. A za 4000 złotych można bardzo dużo, bardzo, bardzo fajnych rzeczy sobie sprawić. Albo wydarzeń, albo wakacji, czegokolwiek. 4000 złotych. Dla kogo? Kochani, przysłowie związane z jedzeniem. Szybciutko, szybciutko, kochani, teraz albo nigdy. Jeżeli tak naprawdę teraz nie wybierasz numeru, to już nie wybieraj, bo już nie mamy czasu. Ja zapraszam osoby, które teraz wybierają ten numer. Oczywiście będą następne programy w czwartek i w piątek się widzimy i prawdopodobnie będą inne zagadki, może dla kogoś łatwiejsze, może dzisiaj akurat nie lubisz przysłów, może nie leżą ci tego typu zagadki. Zapraszam osoby, które już wiedzą, które wybierają właśnie w tej chwili numer. A numer to 704 304 000. 8 słów. Jedno przysłowie. Przysłowie związane z jedzeniem. Taką podpowiedź wam tutaj jakiś czas temu dałam, a cały czas nie słyszę osoby, która tutaj by się do mnie zgłosiła, która zna tę odpowiedź. Jakie to przysłowie?
A czasu już nie mamy. Powinnam się żegnać. Ale nie odpuszczę. Jeszcze chwilkę tutaj będę. Na pewno. Reżyser mnie nie wygoni. Mam nadzieję. Kochani, szybciutko. <clears throat> No czy może jakaś matka jest? <laughs> Matka, która sama sobie chce sprawić prezent. I może właśnie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Jakie to przysłowie?
Gdzie kucharek 6, tam nie ma co jeść.
No oczywiście, że tak. Tak jak mówiłam, przysłowie związane z jedzeniem. 100 zł dla pana. I teraz przygotowuję pytania. Walczymy o resztę. Czy jest pan gotowy?
Tak.
Podaj imię i nazwisko prezesa PZPN.
Zbigniew Boniek.
Jak nazywa się czeski producent samochodów takich jak Yeti, Rapid czy Fabia?
Skoda.
Czy w Polsce znajduje się tor bobslejowy?
Nie.
Podaj imię i nazwisko pierwowzoru Despera z serialu Pitbull.
Nie pamiętam.
Jeszcze raz?
Nie pamiętam.
No bardzo mi przykro, trzy pytania, bardzo, bardzo szybko rozwiązane. Szedł pan jak burza, ale 100 zł oczywiście wędruje do pana. Serdecznie gratuluję. Kochani, a wam życzę fajnego, przyjemnego dnia spędzonego z mamami. Oczywiście raz jeszcze wszystkiego najlepszego dla wszystkich mam. Do zobaczenia.